Na początku musimy ustalić, dlaczego kobieta jest cenniejsza od mężczyzny. Płeć męska jest niespecjalnie potrzebna, gdyż jest łatwa do zastąpienia. Załóżmy, że mamy grupę dziesięciu samic i dziesięciu samców. Wydajność reprodukcyjna grupy to dziesięć młodych rocznie. Gdy zginie pięciu mężczyzn, czyli aż pięćdziesiąt procent męskiej części, wydajność reprodukcyjna nie zmienia się. Gdy zginie jeszcze trzech samców, grupa również wyprodukuje dziesięć młodych rocznie. Za to, gdy zginie jedna kobieta, wydajność reprodukcyjna spada o dziesięć procent. Celem pojedynczej jednostki jest podanie swoich genów dalej, ale mamy też wspólne cele, jako zwierzęta stadne. Jednym z nich jest właśnie wyprodukowanie odpowiedniej liczby osób do następnego pokolenia i zapewnienie im bezpieczeństwa do momentu, aż sami będą zdolni wejść w nasze buty jako policjanci, lekarze, sprzedawcy, rolnicy i tak dalej. Oczywiście nie tylko ilość, ale też jakość tych ludzi jest bardzo ważna dla siły grupy, miasta czy państwa. W związku z tym nastąpił podział w funkcjach i mężczyźni przejmowali te, które były obdarzone większym ryzykiem, czyli zawody, w których jest duża szansa na śmierć lub kalectwo. I nie jest to zjawisko społeczno-kulturowe. W stadzie bizonów, który jest atakowany przez wilki, samce nawet kosztem własnego życia otaczają samice, a potomstwo zamykają do środka. Kobiety są cenniejsze, są takimi diamentami, ale tylko w wieku reprodukcyjnym, czyli od około piętnastego roku życia do około trzydziestego piątego. Ukazuje to różnica libido pomiędzy kobietami a mężczyznami. Kobieta swój szczyt osiąga po trzydziestym roku życia, a mężczyzna około dwudziestego roku życia. Gdy kobieta ma niskie libido, to mniej mężczyzn ją interesuje, a gdy wyższe, to więcej. Czym w takim razie jest odrzucenie? Matka natura przemawia przez kobietę i mówi takiemu mężczyźnie, że nie ma powodu, dla którego jego materiał genetyczny powinien być przekazywany w przyszłość. Generalnie kobiety wchodzą w relacje z mężczyznami o tym samym statusie lub wyższym, za to mężczyźni odwrotnie, na tym samym poziomie lub niższym. Mężczyzna zazwyczaj nie odnajdzie się w relacji, w której kobieta jest inteligentniejsza, posiada większe sukcesy zawodowe czy jest silniejsza. Tak samo kobieta nie odnajdzie się w relacji, w której to mężczyzna jest słabszy, brzydszy, biedniejszy czy znacznie głupszy. Wymiana teraźniejszości na lepszą przyszłość. Pierwsza nieudana miłość to jedno z pierwszych zderzeń ze ścianą. Dla mózgu to jest szok, że zawsze dostawałeś to, co chciałeś, albo raczej wszystko było dla ciebie przygotowane przez rodziców, a teraz okazuje się inaczej. Nieodwzajemniona miłość lub po prostu odmowa uświadamia twojemu mózgowi, że jeśli chcesz dostać coś w przyszłości, to musisz poświęcić teraźniejszość w ofierze. Można to nazwać negocjowaniem z przyszłością. Rodzice ci już nie pomogą i nie przygotują ci od tak kobiety. Teraz musisz samemu coś poświęcić, aby dostać nagrodę.
Plakaty półnagich kobiet na ścianach i dlaczego mężczyźni obserwują kobiety, przykładowo na Instagramie. Mężczyźni używają obrazów kobiecych doskonałości do zmotywowania samych siebie. Dla współczesnych kobiet wydaje się to czymś prymitywnym i obleśnym. Jednak chodzi w tym o to, żeby wyobrazić sobie nagrodę za swoje poświęcenie. Takiego właśnie zachowania uczą nas baśnie, bajki i opowieści. Zabij smoka, a dostaniesz rękę księżniczki. Kobiety nigdy się nie dowiedzą, jak paraliżująco działają na młodych mężczyzn. Jest to bardzo prosty mechanizm. Strach przed odrzuceniem wywołuje przerażenie, a przerażenie jest proporcjonalne do tego, jak bardzo dana osoba im się podoba. Dopiero po okresie zauroczenia mężczyzna sobie uświadamia poprzez utworzenie związku z kobietą, że w sumie to była iluzja i kobieta nie jest wcale idealną istotą. Kobiety są dla mężczyzn jak nowa niezbadana planeta, a nieodwzajemnione uczucie jest jak przegrana wyprawa rakietą i za każdym następnym startem rakiety będzie się zastanawiał, czy warto jest marnować tyle paliwa i zasobów na podbój nowej planety. Jeśli mężczyzna został po raz kolejny odrzucony, czyli jego rakieta nie doleciała na tą nieodkrytą planetę, to niestety wiele razy zastanowi się ponownie i przemyśli, czy warto jest znowu startować. A tu już pojawia się problem z poczuciem wartości. Jedni mężczyźni po nieodwzajemnionej miłości pójdą na siłownię, inni uciekają w pornografię. Załagodzić ten ból można w kilka sposobów. Wariant A. Szukanie przyjemności i spełnienia w innych obszarach życia, takich jak sport, sukcesy zawodowe lub nagrody płynące z otoczenia. Szczególnie siłownia, czyli praca na rzecz aktywności fizycznej, jest bardzo nagradzająca, daje to dużo satysfakcji. Wariant B. Możemy załagodzić ten stan, zakochując się ponownie. Osoby, które zostały porzucone, mają tendencję do wejścia w nowy związek, aby upewnić się, że wszystko jest z nimi w porządku. Problem jednak polega na tym, że relacje zawierane w taki sposób mają zwiększone skłonności do szybkiego kończenia się. Nasz mózg ma specyficzną zdolność do uczenia się wzorców zakochania. Jeśli mózg zorientuje się, że chwilowe zakochanie przynosi ulgę, to jesteśmy w stanie uzależnić się zakochiwaniem tak samo jak alkoholem. Wariant C. Ośrodek w mózgu odpowiadający za ból fizyczny jest tym samym ośrodkiem, który jest pobudzony, kiedy jesteśmy odrzuceni. To jest tak zwane A C C, czyli przednia kora zakrętu obręczy. To oznacza, że odrzucenie będzie nas tak samo bolało, jak na przykład złamanie nogi czy rozcięcie fizyczne. Taka osoba jest bardziej podatna na nadużywanie leków lub alkoholu, licząc, że cierpienie przejdzie, co może być bardzo zgubne, bo daje to tylko chwilową ulgę.
Różnica pokoleń i social media. Na naszych oczach dzieje się coś, co możemy nazwać ewolucją. Dla poprzedniego pokolenia, jeśli mężczyzna nie pił, nie bił i przynosił wypłatę, to zasadniczo był ideałem. Internet jednak wywrócił wymagania i oczekiwania kobiet do góry nogami. Do lat pięćdziesiątych dziewięćdziesiąt procent małżeństw było zawierane z ludźmi, którzy w dzieciństwie mieszkali nie dalej niż dziesięć kilometrów od siebie. Po prostu żyliśmy w małych grupach. Teraz, w erze internetu, nie dość, że wybór jest większy, to masz kontakt z przerysowaną rzeczywistością. Ludzie hiperbolizują swoje profile na Instagramie, aby jak najwięcej na tym zyskać. Jeśli kobieta porównuje mężczyznę z Instagrama, którego nigdy nie spotkała, ze swoim kolegą, to oczywiste, że ten faktycznie spotkany kolega będzie głupszy, słabszy i biedniejszy. Łatwiej zbudować swój wizerunek na przyklejonych cytatach, Photoshopie i życiu na kredyt, niż na faktycznym, rzeczywistym życiu. Kobiety idealnie odnajdują się w tej sytuacji, natomiast mężczyźni nie wiedzą, co robić. Mężczyźni i kobiety muszą się nauczyć rozmawiać o swoich oczekiwaniach. Odpowiedź, że liczy się wnętrze, to zamiatanie sprawy pod dywan. Oczekiwania mogą być różne i mogą się modyfikować w trakcie trwania relacji. Mężczyźni zawsze walczyli o kobiety. Im kobiet jest mniej, tym więcej jest męskiej agresji. W czasach prehistorycznych, osiem tysięcy lat temu, tylko jednemu mężczyźnie na siedemnastu udało się przekazać swoje geny. Większość uwagi mężczyzn w tym czasie skupiała się na walce o kobiety. Dopiero gdy mężczyzna ma kobietę, może realizować się na innym polu. Dlatego w momencie formowania się pierwszych państw jednocześnie wprowadzono monogamię, aby zaprzestać tych destrukcyjnych walk i skierować wysiłek wszystkich mężczyzn na budowę cywilizacji. Kiedy grupa mężczyzn pozbawiona jest szansy na przekazanie dalej genów, stare zwierzęce walki odżywają, tyle że w nowoczesnej formie, kierując frustrację w destrukcyjne, przestępcze zachowania, radykalne, populistyczne ruchy polityczne czy działalność terrorystyczną. W całym polskim społeczeństwie mamy mniej więcej porówno mężczyzn i kobiet, ale w poszczególnych grupach wiekowych mamy silne różnice. W wieku sześćdziesięciu pięciu lat i starszym na stu mężczyzn przypada sto pięćdziesiąt siedem kobiet, a poniżej pięćdziesiątego roku życia to mężczyźni liczebnie przeważają. Wśród osób w wieku dwadzieścia do dwudziestu dziewięciu lat mamy nadwyżkę mężczyzn liczącą dziewięćdziesiąt cztery tysiące, co oznacza, że niemal sto tysięcy mężczyzn z przyczyn strukturalnych jest pozbawiona możliwości założenia rodziny. Do tego Polki częściej wiążą się z cudzoziemcami niż Polak z kobietą z obcego kraju. Małżeństwa Polek z cudzoziemcami stanowią aż siedemdziesiąt cztery procent ogółu małżeństw mieszanych.
Friendzone. Chociaż z przyjaźnią to nie ma za wiele wspólnego. Każda przyjaźń ma charakter transakcji, coś za coś. Jeżeli człowiek podejmuje jakiekolwiek działanie, to robi to z perspektywą korzyści dla siebie. Często jest to pożytek niematerialny, na przykład w postaci szacunku od innych, posłuszeństwa czy satysfakcji. Friendzone jest to transakcja w jedną stronę, czyli nie kocham cię, ale lubię, jak ty mnie kochasz. Jest to dobre dla poczucia wartości kobiety, daje dużo satysfakcji i przyjemności, a dla osoby odrzuconej to działanie jest odwrotne. Poczucie wartości spada. Osoba zamknięta może tyrać sobie głowę, że nie jest dość dobra, atrakcyjna i wystarczająca na miłość. Co gorsza, im bardziej się starasz, tym większej nagrody oczekujesz. Kłamstwo społeczne jeszcze umacnia to zjawisko. Pranie mózgu przez seriale, komedie romantyczne i kobiece opowieści, aby starać się o kobietę jak najdłużej, bo ona nie wie, co czuje i potrzebuje czasu i o kobietę trzeba walczyć do końca i za wszelką cenę. Daj znać, jeśli dotrwałeś do końca i nie zapomnij ocenić materiału, jeśli się spodobał. Do usłyszenia w następnym odcinku.